Oczekujemy na błogosławieństwo końcowe, a cisza, która zapadła, może też oznaczać.
Bardzo serdecznie pozdrawiam obecnych tu rodaków Jana Pawła drugiego, którzy przybyli tutaj z Polski i z innych krajów. Pozdrawiam. Pozdrawiam episkopat, pana prezydenta i władze państwowe. Dziękujemy Bogu za wielki dar, którym Jan Paweł drugi jest dla Kościoła i świata. Niech jego nauka i wiara inspirują serca wasze i niech nadają kształt życiu społecznemu waszego narodu. I greet all the English-speaking pilgrims present at this celebration of the life and example of Blessed John Paul.
Pozdrawiam też pielgrzymów języka angielskiego, którzy przybyli na tę uroczystość.
May we always be accompanied by the intercession of one who knows well the needs of the Church in our day.
Niech nieustannie towarzyszy nam wstawiennictwo Jana Pawła drugiego, który też będzie nam pomagał odpowiadać na zapotrzebowania ludzkości dnia dzisiejszego.
God bless you all.
Niech Bóg wam wszystkim błogosławi.
Herzliche Segengrüße richte ich an alle Pilger deutscher Sprache, die mit uns Gott Dank sagen für den neuen Seligen.
Wszystkich pielgrzymów języka niemieckiego kieruję też serdeczne pozdrowienia, którzy przybyli tu, aby podziękować za nowego błogosławionego
Wollen auch wir, wie Johannes Paul der Zweite, Christus und seine Mutter Maria unser Leben anvertrauen.
Jana Pawła drugiego. Niech Chrystus i jego e, Matka Maryja uczą nas, jak w naszym życiu ufać Bogu.
Sie schenke uns Hoffnung und Frieden.
Niech Pan Bóg wam wszystkim błogosławi.
Je salue avec joie et reconnaissance les pèlerins du pays francophone venus à Rome pour participer aux célébrations de la béatification du pape Jean-Paul deux.
Z radością i wdzięcznością dziękuję również pielgrzymom języka francuskiego, którzy przybyli tutaj do Rzymu, aby uczestniczyć w dziękczynieniu za akt beatyfikacji Jana Pawła drugiego.
Je vous remercie pour votre présence brillante et souhaite que l'exemple du nouveau bienheureux guide votre quotidien et fortifie votre foi.
Dziękuję Wam za Waszą obecność. I życzę, aby przykład nowego błogosławionego umacniał Was w Waszym życiu codziennym i niech Bóg Wam wszystkim błogosławi.
Que Dieu vous bénisse. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española
Serdecznie pozdrawiam pielgrzymów języka hiszpańskiego,
que participan en esta misa de acción de gracias por la beatificación del Papa Juan Pablo segundo.
którzy również uczestniczą w tej mszy świętej dziękczynnej za błogosławienie, za beatyfikację Jana Pawła drugiego.
En este día de gozo y alegría, recordamos con gratitud y admiración el ejemplo de su vida, totalmente entregada a Cristo y a la misión de difundir el Evangelio en el corazón de cada hombre.
Przy, wspominajmy z wdzięcznością i podziwem przykład jego życia i pozwólmy się zachęcić jego słowom, w których prosi nas, abyśmy rozprzestrzeniali Ewangelię na wszystkich zakątkach świata.
En este camino de santidad al que nos invitaba continuamente, suplicamos la ayuda maternal de la Virgen María, tan presente en el alma del Beato Papa Juan Pablo segundo.
Tym też prośmy nieustannie o pomoc Matki Bożej, która była szczególną opiekunką Jana Pawła drugiego.
Dirijo una cordial saudação a todos os peregrinos que chegan das nações de língua oficial portuguesa
Kieruję też bardzo serdeczne pozdrowienia do wszystkich pielgrzymów języka portugalskiego,
para a beatificação do Papa João Paulo segundo.
którzy, jak wiemy, jak wszyscy inni przybyli tutaj, aby dziękować za dar beatyfikacji Jana Pawła drugiego.
Quanto vistes e ouvistes, vos confirme na fé santa e segura, que nele ardia e iluminava, fazendo aparecer a Igreja aos olhos de nossos familiares e amigos como instrumento da salvação de Cristo.
Niech ogarnie nas ta wiara, która była wiarą świętą i pewną, która w nim płonęła i prowadziła go przez życie, abyśmy i my w ten sposób dotarli do daru zbawienia w Chrystusie.
Saluto infine con affetto voi, cari pellegrini di lingua italiana.
Z radością też i uczucie, z serdecznością pozdrawiam wszystkich Was, pielgrzymów języka włoskiego.
Saluto in particolare il signor Sindaco di Roma.
W szczególności pozdrawiam burmistrza z Rzymu, Gianni Alemanno.
Vi ringrazio per la vostra presenza, la vostra sentita partecipazione a questo momento di ringraziamento e di intensa preghiera in ricordo e in onore del nuovo Beato Giovanni Paolo secondo.
Dziękuję za obecność i za pełną e, pięknych uczuć, e, piękny udział w tych uroczystościach ku czci nowego błogosławionego Jana Pawła drugiego.
Auspico che l'esempio di questo grande pontefice vi incoraggi a confidare sempre nel Signore.
Niech przykład tego wielkiego papieża doda nam odwagi, abyśmy zawsze ufali Bogu,
È Lui che guida gli uomini lungo i sentieri della storia.
który prowadzi ludzi pośród, wzdłuż swoich planów, wzdłuż dróg życia, po drogach życia.